Cześć! Mazda zdecydowała się na dość odważny krok, bo według deklaracji producenta chcą rzucić rękawice marką premium, wprowadzając na rynek swojego flagowego, największego suwa, który ma być konkurentem elit tego segmentu, czyli chociażby B M W X pięć. Pytanie, czy to trochę nie jest jak wtrącanie się dziecka w rozmowę dorosłych? Przyleciałem do Frankfurtu, żeby to sprawdzić i nie regulujcie odbiorników, to nie jest Mazda C X sześćdziesiąt, to najnowszy model C X osiemdziesiąt. Zapraszam Was na krótką, statyczną prezentację. Może z przodu nie widać tych zmian, ale kiedy popatrzycie na C X osiemdziesiąt z boku, to już te zmiany są i to nie da się ich nie zauważyć, bo mamy tutaj do czynienia z dużo większym samochodem. C X osiemdziesiąt jest o dwadzieścia pięć centymetrów dłuższa od C X sześćdziesiąt, mierzy niespełna pięć metrów bez pięciu milimetrów, jest również wyższa od C X sześćdziesiąt o dwa i cztery dziesiąte centymetra, e, mierzy metr siedemdziesiąt jeden i tak naprawdę tą różnicę najbardziej widać mniej więcej od tego momentu, bo w C X sześćdziesiąt tutaj już dach zaczyna delikatnie opadać, natomiast C X osiemdziesiąt ma tą linię poprowadzoną bardziej w poziomie, przez to oczywiście powinniście otrzymać więcej miejsca nad głową. Również z tyłu widać, że, e, ta linia nie opada aż tak bardzo jak w C X sześćdziesiąt. Tutaj jest ona bardziej, e, poprowadzona, e, w taki sposób, aby otrzymać tej przestrzeni jak najwięcej. Mamy tutaj również większy rozstaw osi od C X sześćdziesiąt o kolejne dwadzieścia pięć centymetrów. E, rozstaw osi mierzy trzy metry dwanaście centymetrów, no i to widać przede wszystkim po tylnych drzwiach. Zobaczcie, one są naprawdę ogromne. No i to powinno się przekładać przede wszystkim na ilość miejsca w środku i to ilość miejsca na tylnej kanapie. I myślę, że to warto teraz sprawdzić. Specjalnie od razu przeszedłem do tylnej części, bo przód C X osiemdziesiąt jest po prostu taki sam jak w C X sześćdziesiąt, więc nie ma co, e, przedłużać tego filmu, opowiadać Wam o czymś, co znacie. Ta część samochodu w C X osiemdziesiąt jest dużo ważniejsza. Jak widzicie, ja mam tutaj dwa fotele plus stały podłokietnik. To jest tylko jedna z opcji tego auta, bo możecie mieć tutaj normalnie pełną kanapę i dwa fotele z tyłu. Zaznaczę, że dwa fotele z tyłu są w tym samochodzie w standardzie. Natomiast możecie mieć również dwa fotele kapitańskie z podłokietnikami i przejściem do trzeciego rzędu lub tak jak ja mam właśnie tutaj, stały podłokietnik i podkreślam słowo stały, bo jego się nie da już usunąć, jeśli się na niego zdecydujecie. A szkoda, bo w sumie to wystarczyłoby tak naprawdę, e, zrobić jakiś tam, e, jeden uchwyt czy jeden zaczep, żeby można było z tym wyjechać i mieć to przejście. No ale Mazda o tym nie pomyślała. Natomiast, e, co tutaj otrzymacie? Mówimy, e, o celowaniu w premium. No i jeśli chodzi o ilość miejsca, to rzeczywiście jest jak w premium, bo przed kolanami mam mnóstwo miejsca, na stopy mnóstwo miejsca, nad głową, tu jest właśnie, objawia się to, e, poprowadzenie, linii dachowej i tutaj mam cztery palce wolnej przestrzeni. Do tego możecie jeździć fotelami przód, tył w zakresie dwunastu centymetrów. Możecie również zmieniać pochylenie oparcia między piętnaście a trzydzieści trzy stopnie, więc można się tutaj dość mocno rozłożyć i w tym momencie rzeczywiście czuję się jak w premium. To, co potęguje również wygodę siedzenia tutaj, to to, że fotele usa-, usytuowane są wyżej, e, niż podłoga, gdzie trzymacie nogi, w związku z czym po prostu siedzi się tutaj wygodnie. Ale w trzecim rzędzie siedzeń ta podłoga już tak poprowadzona nie jest, więc myślę, że warto w tym momencie pokazać, ile miejsca jest właśnie w trzecim rzędzie. Zacznijmy od tego, jak się wchodzi na tylny rząd. I tutaj bardzo duży plus dla Mazdy za to, jak szeroko otwierają się drzwi, bo zobaczcie, one się otwierają prawie pod kątem prostym, przez co macie bardzo duży otwór wejściowy. Jak przesuniecie fotel, to tutaj raczej nikt nie powinien mieć problemu, aby tutaj wskoczyć. Natomiast spójrzcie, to jest właśnie to, o czym mówiłem, a mianowicie o bardzo wysoko poprowadzonej podłodze względem tylnej kanapy, bo to jest kanapa. W związku z czym no, pozycja nie jest jakaś idealna. Myślę, że mocno bym tutaj narzekał na dłuższą podróż. Natomiast to, co zasługuje na pochwałę, to ilość miejsca nad głową, bo tutaj jak się wyprostuję, to mam trzy palce wolnej przestrzeni i ja kompletnie nie czuję dyskomfortu, że tu się zaczyna jakoś zacieśniać i muszę jakoś siedzieć w ten sposób. Nie, mogę spokojnie sobie usiąść. Jasne, szuram włosami, ale to jest kwestia mojej fryzury, a nie tego, że bo jakbym je położył, to no bez problemu, naprawdę bez problemu. Sprawdźmy jednak, co się stanie, kiedy przyciągnę tutaj fotel do siebie. No i teraz zrobiłem go w takiej pozycji, że ktoś się tam zmieści, ale to nie będzie, że tak powiem, przestrzeń premium. Ale za to ja tutaj, zobaczcie, mam na kolana naprawdę sporo przestrzeni, na stopy również, więc dałbym radę tutaj podróżować. Ale raczej na krótkich trasach. Jeśli macie sześcioosobową rodzinę, w tym, nie wiem, trójkę dorosłych dzieci, to raczej nie decydujcie się na C X osiemdziesiąt, bo ktoś się tutaj będzie męczył na dłuższych, w dłuższych podróżach. Jeśli chodzi o takie krótkie trasy, to myślę, że raczej wszyscy powinni być zadowoleni, tym bardziej, że mamy tutaj dwie osoby z tyłu, a cztery uchwyty na kubki. Są dwa porty U S B, oczywiście typu C, bo to już jest raczej standard. Są nawiewy, więc pełnowartościowy jakby rząd. Natomiast no, trzeba brać pod uwagę, że ten, to, ta pozycja nie jest jakaś super idealna. Z tyłu również widać zmiany, ale nie są to zmiany jakieś bardzo e, mocno stylistyczne, bo widać, że ten samochód nawiązuje do C X sześćdziesiąt, ale mamy tutaj kompletnie inaczej poprowadzoną e, linię e, tylnej klapy w ogóle, jest bardziej pionowo szyba i również cały tył jest bardziej pionowo. Natomiast zanim przejdę do tego, co oferuje Wam ten samochód z tyłu, czyli do bagażnika, to chciałbym wspomnieć o tym kolorze, który nazywa się Artisan Red i wygląda moim zdaniem doskonale, nawet lepiej niż Soul Red, jest taki mocno wiśniowy, taki czereśniowy. No, trzeba przyznać, że Mazda potrafi w kolory. Natomiast kiedy otworzycie bagażnik, no to tutaj otrzymacie przy rozłożonym komplecie foteli bagażnik o pojemności dwieście pięćdziesiąt osiem litrów. Kiedy złożycie trzeci rząd, to wtedy otrzymacie sześćset osiemdziesiąt siedem litrów. Natomiast kiedy złożycie wszystkie fotele, to wtedy otrzymacie bagażnik o pojemności tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt litrów. To jest bardzo fajna wartość, ale to jest liczone ze wszystkimi schowkami w podłodze. Natomiast to, co zauważyłem w tym momencie w tym samochodzie, to zobaczcie, jak nisko podnosi się tylna klapa. Ja mam sto osiemdziesiąt trzy centymetry wzrostu i ja się pod tym bagażnikiem początkowo nie mieszczę. Muszę tutaj pochylić głowę, żeby się pod nim zmieścić i wtedy mogę tutaj normalnie funkcjonować, ale jednak kiedy tego nie zrobię, no to mogę sobie nabić guza i uważam, że akurat w tym samochodzie to jest dość duży problem. No to pora odpowiedzieć sobie na pytanie, czy to rzeczywiście jest wtrącanie się dziecka w rozmowę dorosłych. Jeśli chodzi o ilość przestrzeni z tyłu, na pewno nie. Jeśli chodzi o jakość materiałów, również uważam, że nie. Jeśli chodzi o technologie i gadżety, które dostajecie, to tutaj jest trochę za standardowo jak na premium moim zdaniem. Natomiast jest jedna kluczowa informacja, która nie pozwala mi wydać jednoznacznego stanowiska. Prowadzenie. A tego niestety dzisiaj sprawdzić nie mogę, bo mamy do czynienia tylko i wyłącznie ze statyczną premierą tego auta. Na jazdy jeszcze przyjdzie czas i myślę, że wtedy odpowiemy sobie na pytanie, czy deklaracje Mazdy mają pokrycie. Póki co dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Dajcie znać, co sądzicie o tym samochodzie, jak Wam się podoba nowa Mazda C X osiemdziesiąt, jak Wam się podobał ten film. Jeśli tak, to czekam na Wasze komentarze i oczywiście łapki w górę. Do zobaczenia w kolejnych testach. Cześć!